Oglądaj WBW na żywo. Bilety i pay-per-view na wbwfreestyle.pl.
To jest w pakiecie premium, mordo.
Yo.
Dajcie swoje ręce w górę!
Oh, wow, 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 wow.
Raz.
Kiedy wchodzę na mic, to zawsze mam ten flavor. Nawet kiedy ziomek nawijam średnio. Właśnie, wiesz, i ogólnie niezła beka. No i kurwa nigdy przerwy nie trzeba, to proste. Wiesz, i tak cisnę idiotów i nigdy kurwa nie zjeżdżam do pit stopu. Właśnie, kiedy ziomek kurwa tu dam hip-hop. Wow, wpadam jakbym był Godzillą, cokolwiek. Wiesz, i tak cisnę idiotom jak Godzilla, łaki dzisiaj kończą pod stopą. Właśnie, wiesz, i tu pewnie mam power. Wpada Godzilla, Tokio ewakuowane. Oh. Dobra, tak składam. Patrz typy, jak się kurwa daje braga. Właśnie, wiesz, i ogólnie wersem strzelam. Teraz pałeczka przechodzi do miksera.
Siemanko wszystkim, można tak nawijać, na tym to polega, żeby teraz tutaj czas zabijać. Dobra, ty poczekaj, mówią, że to w sumie coraz dziwne jest. Gram na wolno, wiem, że rap to ziomeczku jest test. Dobra, daj mi moment, u mnie wszystko spoko, nawijamy zawsze brat, nieważne jaki mamy poziom, no bo gramy w to tu dla nich, gram na wolno, mam stąd moce, no bo kiedy nawijamy, dajemy z siebie 100%. Kminisz, tak jak Wini, wrzucony tu na spinning, nie wiem kiedy będzie tego free to finish. Dobra, na tym to polega, robię tu na majka zamach, ja się zamknę, wejdzie zmiana. Zróbcie dla niego jakiś hałas!
Okej, skurwysyny. Esat, kurwa mać! Dobra, to wszystko, co mi powiedzieć. Hej! Tutaj Wini, kurwa, a nie twój stary. Nie licz na dobre słowo czy dobre rady. Mam zasady, żadnych zasad. Pierdol wszystko, wszystkich i sam się tylko nachap. Hipsterzy mi zazdroszczą stylu. Gangsterzy mówią, weź wychilluj. Mama mówiła, to nie bajka, synu. Family Guy, Rick Morty czy Jezus Chrystus. Jestem super postacią jak z komiksu. Pieprzonym jebanym barbarzyńcą. Dzikus, co urwał się z Matrixu. I kurwa mać coś tam z komiksu. I dalej napierdalam teraz na wolno, bo wcześniej mi już procesor pierdolnął. Lecę sobie pod ten beat tak jak nikt. Winicjusz Bartków był, a potem znikł. I taki jest ten pieprzony świat. Nie jeden skurwysyn kurwa z nas będzie sobie chodził po tej ziemi, a potem odmelduje się w pizdu do przestrzeni.
Nic więcej nie należy dodawać, słuchajcie.